Pan profesor Jimmy Mazurkiewicz to przyrodnik, ekspert w dziedzinie chowu i hodowli zwierząt, a przede wszystkim niezwykle otwarty na kontakty międzyludzkie orędownik rozwoju stosunków polsko-amerykańskich. Profesor aktywnie zajmuje się doradztwem rolniczym, wymianą naukową oraz wdrożeniami badań naukowych do praktyki rolniczej, a obecnie pełni funkcję dyrektora w Uniwersyteckim Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Texas AgriLife Extension. Szanowny panie profesorze, bardzo się cieszymy, że udało się panu odwiedzić kraj i że jest pan dzisiaj z nami, by wspólnie świętować to szczególne wydarzenie. W imieniu społeczności naszej Alma Mater serdecznie gratuluję panu profesorowi zaszczytnego tytułu doktora honoris causa Szkoły Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Korzystając z tej okazji, chciałem również złożyć panu profesorowi najszczersze życzenia z okazji przypadających dzisiaj urodzin. Myślę, że 100 lat zaśpiewamy później, a teraz, dostojny jubilacie, proszę przyjąć życzenia spełnienia marzeń, radości i wielu sukcesów w życiu zawodowym i wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Wszystkiego najlepszego. Happy birthday.
There's no doubt today is a highlight of my career, and to be honored in the homeland of my ancestors makes this day even more special.
Nie ma wątpliwości, że dzisiejszy dzień jest najważniejszym wydarzeniem w mojej karierze, a bycie uhonorowanym w mojej ojczyźnie moich przodków czyni ten zaszczyt jeszcze bardziej wyjątkowym.
I am truly grateful for the opportunities that God has blessed me with.
Jestem naprawdę wdzięczny za możliwość, jakimi obdarzył mnie Bóg.
There are no words strong enough to express how deeply honored and humbled I am to receive this honorary doctorate from SGGW, the oldest and largest agricultural university in Poland, one of the largest agricultural universities in all of Europe.
Nie istnieją słowa wystarczająco mocne, aby wyrazić, jak głęboko jestem zaszczycony i dumny z otrzymania tytułu doktora honoris causa SGGW, najstarszej i największej uczelni rolniczej w Polsce oraz jednej z największych uczelni rolniczych w Europie.
I will forever remember this day with pride and humility, allowing it to serve as a testament to the value of relationships and the exchange of information contributing to building a better world by serving with commitment and passion.
SGGW na zawsze pamiętać będę o tym dniu z dumą i pokorą, pozwalając, aby służył jako świadectwo wartości relacji i wymiany informacji przyczyniających się do budowania lepszego świata poprzez działanie z zaangażowaniem i pasją.